Dzień dobry kochani, <clears throat> witamy w kolejnym dniu. <clears throat> Coś mnie tu ten... Witamy w kolejnym dniu. Mamy środę, czyli trzeci dzień strajku. Strajk trwa dalej i nie widać chyba końca. Mam tylko nadzieję, że wszyscy gimnazjaliści napiszą dzisiaj swój egzamin, bo jest to dla nich na pewno stresująca sytuacja. I mam nadzieję, że się uda, że nie będą mieli tego odkładanego. 15, 16, 17 są egzaminy ósmoklasistów, więc mój chrześniak, mojej siostry syn, siostrzeniec, zdaje te egzaminy, więc mam nadzieję, że też będą zdawać i uda im się to zdać, a nie, że przez strajk niestety mieliby te egzaminy odwołane, bo to jest nie fair. Uważam, że strajk strajkiem, ale do egzaminów nauczyciele powinni przystąpić. To, że nie chcą uczyć, okej, mają prawo, więc korzystają z tego prawa, ale myślałam, że jednak na czas egzaminów przystąpią do tych egzaminów. Uważam po prostu, że strajkować mogą, ale na czas egzaminów te 6 dni, bo są 3 dni, gimnazjaliści mają 10, 11, 12 i 15, 16, 17 mają ósmoklasiści. Myślałam jednak, że na te kilka dni przystąpią do tych egzaminów, żeby jednak te dzieci miały zaliczone te egzaminy i się nie stresowały, a potem mogli sobie strajkować dalej. Więc zobaczymy, jak to teraz będzie. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Cieszę się, że ja mam co zrobić z Milagros, z dziećmi ogólnie, co mam zrobić, bo współczuję takim osobom, które nie mają co zrobić z dziećmi. Idź, Milusiu, ubieraj okularki i ten, idziemy zaraz.
Cześć.
Współczuję takim osobom, które nie mają co zrobić z dziećmi, są same albo nie mają rodziny, po prostu nie mają co zrobić z tymi dziećmi. To jest naprawdę straszne, bo świetlice nie działają, tak jakby jeszcze świetlice działały, to można by było dzieci oddać do świetlicy, ale świetlice nie działają, nie masz gdzie zostawić tego dziecka, do pracy musisz iść, więc uważam, że to jest naprawdę, to jest straszne. Dobra, my się powoli zbieramy i zobaczymy, co tam dzieje się w wielkim świecie, w telewizji i widzimy się potem. Do zobaczenia. Pa, pa. Witajcie w sobotę. Na pewno myślicie, że mam niebieskie włosy, bo to też tak widać w kamerze, ale włosy nie są niebieskie, są takie Szare. A co zrobiłam? Były niebieskie. Tutaj jest nawet chyba może takie pasemko troszkę błękitne. Nie powiem, były. Bo co mądra Ania zrobiła? Miałam płukankę srebrną. Srebrną płukankę miałam i wpadłam na genialny pomysł, że nie zrobię tak jak piszę na opakowaniu, bo po co? Po co piec ciasto tak jak piszę? Lepiej dodać coś od siebie. Więc zrobiłam, nie dałam na 2 litry łyżkę płukanki, tylko dałam na pół litra więcej i na litr, albo na pół. I tak płukałam 2 razy. Był odcień niebieski, nie powiem, bo chciałam farbować włosy, no ale podczas okresu włosów farbować nie można, więc wpadłam na pomysł, że zrobię sobie płukankę. No i zrobiłam. Tutaj mamy pizzę, którą wczoraj zamawialiśmy i jedliśmy. Tak właśnie widzę, że włosy mi urosły. Trzeba by byłoby się obciąć, bo już mi się grzywka tak nie układa, jak mi się układała. Tutaj w ogóle mam tej grzywki za mało. Nie wiem, trzeba coś z tym zrobić. Będę zaraz podgrzewać pizzę. Zjemy, mamy jeszcze żurek z przedwczoraj, więc zjemy sobie jeszcze żurek. Mój mąż jest na kongresie motocyklowym, więc to dzisiaj tylko dla nas. Mam banany i tak się właśnie zastanawiam, co z tymi bananami zrobić. A, mam jeszcze, została mi, o Jezus, została mi owsiankę mam nocną taką, którą robię, więc jeszcze może bym zjadła tą owsiankę. Dobra, zrobiłam sobie podgląd, żeby zobaczyć, czy to będzie widać i znowu patrzę w podgląd, więc ten podgląd to nie jest dobra rzecz. Dobra, idę robić, podgrzewać pizzę i widzimy się potem. Pokażę Wam jeszcze, właśnie wpadłam na pomysł, że zrobię szybkie ciasto bananowe, tylko zawsze robię je z dodatkiem kakao. O, właśnie włączył się piekarnik, nagrzał się. Zawsze je robię z dodatkiem kakao, a dzisiaj zrobiłam bez, więc zobaczymy.
Czekolada jest jakaś dziwna.
Czekaj, Milusiu, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Moje ciasto bananowe wygląda tak, jest po prostu białe.
Cześć.
Dałam 4 banany, ale takie mniejsze banany i nie są takie super, super dojrzałe.
Jakie małe.
To tak, 4, czekaj Misiu, 4 banany, do tego 3/4 szklanki cukru. Ja dałam jeszcze cukier wanilinowy cały, szklanka mąki, jedno jajko, 5 łyżek oleju. No i to wszystko. 4 banany. Chwila. 4 banany.
Wymieszać 3/4 szklanki cukru i cukrem waniliowym. Do tego dodałam szklankę mąki, jedno jajko, łyżeczka proszku do pieczenia i 5 łyżek oleju. Ja moje banany pogniotłam tym tłuczkiem takim do ziemniaków i tyle. Więc potem 170-180 stopni godzina, no wiecie, to zależy, jaki macie piekarnik i jak on grzeje, piecze, bo to trzeba sprawdzać. Dobra, więc zobaczymy, co z tego będzie. Mój chlebek bananowy wyszedł pięknie. Mam nadzieję, że też będzie dobry w smaku. Ała, blaszka jeszcze gorąca. Że będzie dobry w smaku. Może obleję go. Słuchajcie, może pójdziemy do światła. Obleję go czekoladą. No jest taki ciemny, no jak to chlebek bananowy, a jest, tak jak mówiłam, bez kakao zrobiłam. Więc zobaczymy. O, niech sobie tutaj fajnie stygnie, a ja idę już zgrać ten filmik i myślę, że zobaczymy się w kolejnym filmiku. Pogoda jest straszna. Jest szaro, buro, ponuro. Moja siostra mi wysłała zdjęcie, gdzie no nie mieszka daleko ode mnie, bo mieszka 20 km ode mnie, w Tarnowskich Górach, a my w Bytomiu, ale u nich tam rano przed 8 był śnieg. Ja po prostu tego śniegu nie widziałam, bo wstałam później, koło 9, bo miałam ciężką noc, ale widziałam, że u nich był śnieg. A, i jeszcze jedno, jak już tutaj jestem, to pokażę Wam moją Britę. Jak wiecie, nie byłam przekonana nigdy do tej Brity. Nie smakowała mi ta woda, po prostu dla mnie była okrutna. Trochę przemogłam się tymi butelkami z Dafi, które mam ja i Kuba, tylko teraz nie mamy filtrów, nie kupiliśmy. I trochę się tym przekonałam. I teraz nie kupiliśmy filtru, mówię, Kuba, byliśmy ostatnio w Biedronce, kupiliśmy filtr. I ja mówię, chodź, wsadzimy go do czajnika i sprawdzimy, czy nam to podejdzie. I muszę powiedzieć, że bardzo podeszło. I pijemy naprawdę, naprawdę dużo tej wody. Ja mam te takie małe szklanki z Ikea i wypijam ich dziennie. Idę do kuchni, nalewam sobie wody, nie wiem, 10, około 10, może mniej. Więc jest ok. Od przyszłego tygodnia chcę wrócić na siłownię, więc zobaczymy, jak to ogarniemy, czy dam radę. No i co? No i to tyle. Coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Chyba nie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa.